Witamy. To jest początek, pierwszy odcinek siódmej serii. Rozpoczynamy go jak zwykle na rynku. Jestem ja jako pierwszy, drugi przyszedł Adam i czekamy jak zwykle na kogo? Na kamerzystkę, która jak zwykle się spóźnia. Gdzie jo? Dostałem SMS-a, pewnie przyszedł on od panny kamerzystki. Natalia, tak jest.
Ona.
Ona. Ona napisała: „Sorry, żech nie odebrała, ale zły guzik klikałem, zaraz wychodzę”. Dobra, to w międzyczasie pokażemy państwu nasze nowe logo. Oto nasze zdjęcie. Teraz czekamy na pannę oną, której nie ma.
Ale piździ się, kurwa.
A więc czas na nasze nowe intro.
I lost control. I lost control.
Życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Wczoraj biały, biały welon, jutro białe, białe włosy. Życie, życie jest nowelą, co wciąga jak rzeka. Chciałbyś dziś znać przyszłość. Lecz musisz poczekać.
Ale żech zajeboł łokcie. A więc historia dzisiejsza opowiadać będzie o rodzie Lubiczów. Reszty historii z klanu nie znam, a więc pokażę państwu, jak według Lost Idiots wyglądał pierwszy odcinek klanu. Jak się nazywają Lubiczowie? Wie kto? Był Rysiek, nie? To ja byda Ryśkiem. A jak się nazywa żona Ryśka? Czy ktoś oglądał Klan tu kiedykolwiek?
Nie.
Ja kiedyś oglądał, ale nie pamiętam, jak się nazywało.
Ale zimno jest, nie?
Był Maciuś. Cześć! Jŏ chcã dzisiej nakryńcić odcinek o klanie, dlatego dowiym się, kto występuje w klanie.
Do kogo dzwonisz?
Wpisz... Nie, wpiszę Wikipedię, no po to mam internet. Wiadomości klan. Tomasz Stockinger stracił fortunę przez Kotulankę. To raczej mnie nie obchodzi. Klan. Serial telewizyjny Wikipedia, wolna encyklopedia. Klan emitowany od tego roku, nie obchodzi mnie to. Barbara Bursztynowicz, Tomasz Stockinger, nie chcę tego wiedzieć. Czy w Wikipedii nie może być napisane występuje z takiej żałoby narodowej?
Ale to nie możesz... Posłuchaj, wpisz tak, a kto...
Czekaj, czekaj! Serial opowiada o losach trzypokoleniowej rodziny Rubiczów, której seniorami są Maria i Władysław. Nie znam.
O kurwa.
Elżbieta Chojnicka. Kim jest Elżbieta Chojnicka?
Dobra, pójdź, pójdź, nie ma sensu.
Jak po mroku nieba zmienia się światło w twoich oczach. Powiedz mi, życie, coś miłego.
Czy tak według Państwa wyglądał kiedykolwiek klan? Nie wiem, nie oglądałem. Ale zapraszam na Lost Idiots 7, odcinek pierwszy.
Pójdź, pójdź tańczyć.
Okej. Maciuś! Dawaj, Bożenka. Maciuś! <laughs> Dawaj, Bożenka! Maciuś! Maciuś! No. No dawaj, Maciuś. Bożenka! Hop! Dobra, czekaj, na dół, na dół, na dół. Jeszcze niżej. No dawaj, no. Oby Małysz. O kurwa! I co dalej?
I teraz no musisz zleźć.
Proszę Państwa, przedstawiliśmy Państwu perypetie Maciusia i Bożenki z klanu. Tak się bawili, jak byli mali. Dziękuję i good luck. Z małym sprostowaniem w ostatnim odcinku serii szóstej powiedziałem: wracamy w połowie października. I niestety to nie wyszło, bo jest połowa listopada, ale kochacie nas. Jeżeli ktoś to ogląda, więc sorry. Ich wina. Mnie nie było w kraju, więc chciałem wyjść.
A pff.